Kochani, chciałbym Was zaprosić do wsparcia projektu pod tytułem Legendy Gorzowskie. Książka ukaże się jesienią w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a więc pod koniec tego roku. I będzie takim zbiorem legend o ludziach i miejscach, które tworzyły historię naszego miasta. Będzie legenda o Papuszy, o Janie Korczu, o Edwardzie Jancarzu, gorzowskim żużlowcu. Będzie legenda o księdzu Witoldzie Andrzejewskim, a także będą legendy o miejscach, które są bliskie naszym sercom tutaj. Będzie legenda o Gorzowskiej Katedrze, o Parku Róż, o schodach donikąd, o Jeziorku Błotnym, o Górze Kozaczej i wszystkich tych miejscach, które na co dzień odwiedzamy, a czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak ważne są dla historii naszego miasta. Chciałbym Was zaprosić do wsparcia projektu na portalu Polak Potrafi, gdzie zbieram dofinansowanie do realizacji tej książki. Zbieramy piętnaście tysięcy złotych. Jest to jedna trzecia kwoty, która jest potrzebna, aby ta książka powstała w takiej szacie graficznej i na takim papierze, jaki sobie wymarzyliśmy. Będzie to twarda oprawa, będą kolorowe ilustracje. Piękne ilustracje do tej książki stworzył gorzowski artysta, grafik, malarz pan Zbigniew Olchowik. Są wykonane akwarelą w takiej tradycyjnej formie, które ukazują właśnie te miejsca i postaci w sposób trochę tajemniczy, zagadkowy, ale też w bardzo taki realny, który dla każdego gorzowianina będzie dobrze odebrany. No to teraz próbka legend. Pierwsza legenda o Edwardzie Jancarzu nosi tytuł Edi. Edward Jancarz, Boguś Nowak, najlepsi w gorzowskiej stali i mistrz Andrzej Pogorzelski w jednym klubie wyrastali, na żużlowców nieprzeciętnych. U nich walka zawsze była, dostarczali wzruszeń pięknych, to w nich tkwiła żużla siła. Jancarz słyszał od trenera, szczawik jesteś, nabierz ciała. Perfekcyjny w swych manierach, tu historia zaczynała się i tak dalej, i tak dalej. Legenda o Szymonie Giętym, Kazimierzu Wnuku. Miasto nasze z tego słynie, że w gorzowskiej tu rodzinie pan Kazimierz się pojawił, który wszystkich zaciekawił. Dostał ksywkę Szymon Gięty. Nie był jakoś tym przejęty, nawet mu się podobało, gdy tak o nim się gadało. Nosił wielkie okulary, z nimi kaszkiet miał do pary. Wózek ciągnął z klamotami, posłuchajcie zatem sami, co zdarzyło się w Gorzowie. Zapraszam Was zatem wszystkich do wsparcia tego projektu na portalu Polak Potrafi już od złotówki, gdzie będzie można odbyć sentymentalną podróż w czasie, gdzie będzie można odkryć ciekawe symbole naszego miasta, owiane nutką tajemniczości, a także z łezką wokół i niejednokrotnie z uśmiechem na twarzy poznać wspaniałych ludzi, którzy na przestrzeni lat wpisali się w pejzaż Gorzowa, tworząc jego niepowtarzalny klimat.